Żeby odpalić sobie jego streamka, gdy nic się nie działo w weekend. Miał taką cechę prawdziwości w sobie. Prawdziwości? Nie wiem, nie wiem, co to jest cecha prawdziwości. Ja fałszywy skurwiel. Nie no, ja nie wiem, nie oglądałem streama Mortoziaka, ale jakby kurwa dużo, ja sobie na przykład lubię sarkastycznie mówić, taką typową, typowy sarkazm i taka szydera. I może niektórym się to nie podobać, nie? Ja jestem taki, co se szydzi, co, co się nabija, co se... Taki jajcarz, no kurwa. Ja na przykład nie mam z tym problemu, że ktoś, ktoś, nie wiem, wyjdę na tym niekorzystnie, bo ktoś mówi, ja pierdolę, czemu ty taki jesteś niemiły albo coś. I no bo ja taki content mam, nie? I zdaję sobie z tego sprawę, że może być tak, że ktoś tego nie będzie lub, lubić, nie podobało mu się to takie zachowanie i, i tyle, nie? A wydaje mi się, że lepiej być taką osobą niż sztucznie prawdziwą. Rozumiecie, o co chodzi? Że jakby mam wrażenie, że niektórzy ludzie, youtuberzy czy inni ten, próbują być na siłę lubie, lubiani, lubie, lub, lubiani, tak? No, że wszyscy go lubią, nie? I oni dążą do tego, że, żeby nie mieć wrogów, żeby wszyscy go lubili. To jest najchujowsze, naprawdę. To jest najchujowsze, uważam, że najchujowsze podejście. Jezu! Jezu, ty pewnie fajna jesteś.
Ja cię znam.
E, mordo!
Ku, frajerze, my się znamy, nie rozumiesz tego?
Co?
My się znamy, frajerze.
Znamy się?
Pierdolę.
Tak, z Gdańska się znamy.
Z Gdańska?
No.
Jak?
Normalnie.
O kurwa.
Mówiłeś, że na siłownię będziesz chodziła, do tej pory chudy jesteś.
A sama jesteś.
Nie, już będę chodzić. Ale nie, bo nie ma siłowni za...
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa! Jak taka ładna jakaś kurwa, ale gnoi. Przełączyła mnie.